Lucjan, kici, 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 kici.
Już go nie męcz.
Lucuś. Patrz, jakie to ma kociaczki malutkie, ledwo je widać. Lucjanek.
Lucia.
Jak mruczy, patrz. Mruczy kot, zobacz.
No tak.
Do kociaków mruczy?
Chyba. Patrz, ten drugi identyczny jak Lucjan, nie? Też taki czarny, przesiewany rudym.
Taki sam, no.
Przesiewany rudym.
Tak, identyczny.
A ten drugi cały rudy, ale się...
Ale patrz, że kot do młodych mruczy, nie?
No tak.
Poczekaj.
Lucuś.
Ale jak mruczy.
Ale oczy ma świetne.
No, że kota z żółtymi oczami to nie znajdziesz.
Dobra, już mu daj spokój.
Patrz, jak mruczy kot do młodych.
Już mu daj spokój, bo on denerwował.